Jest dwudziestego trzeciego grudnia, dwudziesta pierwsza zero siedem. Zakończyliśmy dzień parafialnej spowiedzi. Wszyscy księża, ja też czujemy zmęczenie i radość. Radość z tego, że Pan Bóg tyle dobra dzisiaj uczynił w sercach tak wielu ludzi. To coś pięknego, że możemy widzieć, jak Pan Bóg działa. Kochani siostry i bracia parafianie, z serca Wam życzę, żebyście przez te święte dni Bożego Narodzenia doświadczali dalej tego działania Pana Boga w waszym życiu. Niech On wnosi w życie każdego z was, waszych rodzin, wielką radość i pokój. Z całego serca życzę każdemu i każdej z was zdrowych, błogosławionych, radosnych, pięknych świąt. Ucieszcie się nimi, ucieszcie się sobą nawzajem. Niech wam wszystkim Bóg błogosławi.